Dotarliśmy właśnie na miejsce, skąd będziemy za chwilę zaczynać aklimatyzację, czyli podejście na szczyt, na którym będziemy mogli się zaaklimatyzować. Nie ma z nami Pawła, bo Paweł poszedł rozpytać, czy możemy tutaj parkować za darmo. A za mną jest właśnie ten masyw, w którym znajduje się Mont Blanc, na którego się wybieramy już za 2 dni. Śmigamy na szczyt około 3000, aby się zaklimatyzować. Za chwilę będzie przed nami schronisko Alberta I, tak? Tak, Alberta I. 2260. W drodze na pierwszy szczyt w celu aklimatyzacji. O ile warunki się nie zmienią nagle, bo jak widzicie, niebo zaciąga się chmurami. Zobaczcie, jak to jest pięknie. A tam przed nami na wprost jest Mont Blanc, który będziemy chcieli zdobyć już za 2 dni. Cześć, cześć! Z tej strony wasza ulubiona górska ekipa. Jesteśmy na wysokości jakiej, Robert?
2270.
2270, czyli już prawie polskie rysy. Prawie. Za chwileczkę dojdziemy do schroniska. Kogo pierwszego? Alberta. Alberta pierwszego, dokładnie. Do Alberta pierwszego, zobaczcie, jak to fajnie wygląda. No i cóż, pozdrawiamy serdecznie. Trzymajcie się, lecimy dalej. Lecimy dalej, ale na ten moment mamy taki widok, zobaczcie sami.